Podrozdział Buddyzm a koncepcja Junga, proces duchowego przebudzenia. Jung w swoich pracach wielokrotnie odnosił się do buddyzmu jako do systemu myślowego zawierającego cenne intuicje psychologiczne. Jego koncepcja psyche, obejmująca świadomość, nieświadomość, ego i jaźń, znajduje liczne analogie w buddyjskiej analizie umysłu. Niniejszy rozdział omawia kluczowe obszary, w których Jung dostrzegał związki między swoją teorią a naukami buddyzmu. Świadomość i ego. W psychologii Junga świadomość jest sferą doświadczenia tożsamą z ego, centrum naszej codziennej tożsamości. W jego teorii ego pełni funkcję organizującą doświadczenie jednostki i zapewnia ciągłość tożsamości. Ego jest jednak jedynie powierzchniowym aspektem psyche, często nieświadomym głębszych struktur nieświadomości. Jung rozwijał tę koncepcję w takich dziełach jak Ayan, Contributions to the Symbolism of the Self oraz The Structure and Dynamics of the Psyche. Buddyzm również wyróżnia obszar świadomego umysłu, określając go mianem Vijnana, świadomość poznawcza. W Abhidharmie Vijnana jest rozpatrywana jako funkcja percepcyjna, która rejestruje i kategoryzuje doznania zmysłowe. Jednakże buddyzm podkreśla jej nietrwałość oraz ograniczenia wynikające z subiektywności i iluzji oddzielności. W szczególności Madhyamaka i Yogacara krytykują skłonność ego do tworzenia fałszywego poczucia ja, co odpowiada koncepcji inflacji ego, gdy jednostka błędnie utożsamia się z własnym obrazem siebie. Nieświadomość a alaya vijnana. Jung wskazywał na istnienie nieświadomości indywidualnej i zbiorowej, tej ostatniej jako magazynu archetypów i uniwersalnych wzorców psychicznych. W Archetypes and the Collective Unconscious opisuje, jak nieświadomość zbiorowa manifestuje się poprzez symbole i mity powtarzające się w różnych kulturach. Nieświadomość indywidualna obejmuje natomiast osobiste, wyparte treści psychiczne, które mogą ujawniać się w snach i fantazjach. W buddyzmie Mahajany pojawia się koncepcja alaya vijnany, magazynu świadomości, opisana w filozofii Yogaczary, w szczególności w Lankavatara Sutre. Alaya vijnana pełni funkcję zbiornika śladów karmicznych, vesany, będących uwarunkowaniami z przeszłości, wpływającymi na percepcję i reakcję jednostki. Podobnie jak jungowska nieświadomość zbiorowa, alaya vijnana zawiera ukryte wzorce, które determinują treść świadomego doświadczenia. Jednak buddyzm wskazuje na możliwość oczyszczenia tego poziomu świadomości poprzez praktykę duchową, co nie znajduje dokładnego odpowiednika w psychologii Junga. Jaźń a natura babi. Jaźń w psychologii Junga jest centralnym punktem integracji psyche, celem procesu indywiduacji.
W Mysterium Coniunctionis Jung opisuje jaźń jako archetyp pełni, który łączy przeciwieństwa w jedną, zharmonizowaną całość. Jaźń nie jest tożsama z ego, lecz wykracza poza nie, obejmując nieświadomość i umożliwiając duchowy wzrost jednostki. Buddyzm, zwłaszcza Mahajana, opisuje ostateczne urzeczywistnienie jako osiągnięcie stanu Babi, który przekracza dualizm ego i świata. W Mahajanie i tantrze buddyjskiej funkcjonuje pojęcie Tathagatagarbha natury Babi, będącej inherentnym potencjałem każdej istoty do osiągnięcia oświecenia. W ujęciu tym natura Babi mogłaby być interpretowana jako archetyp jaźni, obecny w głębi psyche i kierujący jednostkę ku pełni. Jung postrzegał ten stan jako ekwiwalent procesu samorealizacji, prowadzącego do odkrycia pełni psychicznej. W buddyzmie osiągnięcie stanu Babi oznacza przezwyciężenie złudzenia oddzielnego ja i rozpoznanie współzależności wszelkich zjawisk. To przypomina jungowską koncepcję unifikacji psyche, w której jednostka przekracza ograniczenia ego i integruje różne aspekty swojej osobowości, osiągając harmonię wewnętrzną. Inne buddyjskie koncepcje istotne dla psychologii Junga. Buddyjskie koncepcje istotne dla psychologii mają głębokie znaczenie w kontekście teorii Junga, który dostrzegał w nich wartościowe narzędzia introspekcji oraz rozwoju psychicznego. Jung wielokrotnie podkreślał, że filozofia buddyjska oferuje bogaty repertuar technik, dzięki którym człowiek może zgłębiać naturę własnej psychiki i dążyć do jej harmonizacji. Szczególnie interesowały go określone idee i praktyki, które znajdowały swoje analogie w jego psychologii analitycznej. Jedną z fundamentalnych koncepcji buddyjskich, które przyciągnęły uwagę Junga, była świadomość iluzoryczności ego. Buddyzm naucza, że ego jest nietrwałe, podlega ciągłym zmianom i nie istnieje jako niezależna, stała substancja. Postrzegane jest raczej jako konstrukcja mentalna, wynikająca z przywiązania do określonych doświadczeń, emocji i identyfikacji. Jung, choć nie odrzucał pojęcia ego, zwracał uwagę na jego względność w ramach większej całości psychiki. Uważał, że ego nie powinno być traktowane jako centrum ludzkiej świadomości, lecz powinno zostać zintegrowane z jaźnią w głębszym, całościowym aspektem psychiki. W tym aspekcie istnieje silna analogia do buddyjskiego ujęcia pustki ja, rozpoznanie, że osobowe ja jest jedynie iluzorycznym tworem, prowadzi do wyzwolenia od fałszywych utożsamień i umożliwia osiągnięcie głębszego wglądu w naturę umysłu. Kolejnym ważnym obszarem zainteresowania Junga była medytacja jako metoda eksploracji nieświadomości. W tradycji buddyjskiej medytacja odgrywa kluczową rolę w procesie samopoznania i duchowego przebudzenia.
Poprzez praktyki medytacyjne adept rozwija zdolność obserwacji własnych myśli, emocji i wewnętrznych impulsów bez przywiązywania się do nich. Jung dostrzegał w technikach medytacyjnych silne podobieństwo do swojej metody aktywnej imaginacji, która pozwalała pacjentom na nawiązanie kontaktu z nieświadomością oraz archetypami. Zarówno w buddyzmie, jak i w psychologii analitycznej, medytacja i głęboka refleksja nad treściami psychicznymi prowadzą do transformacji wewnętrznej, umożliwiając asymilację nieuświadomionych aspektów psyche. Koncepcja samsary i nirwany, fundamentalna dla buddyzmu, również znalazła swoje odzwierciedlenie w jungowskiej teorii psychiki. Samsarę, czyli cykl narodzin i śmierci, w ujęciu buddyjskim symbolizuje niekończący się proces cierpienia wynikający z przywiązania do pragnień i złudzeń. Nirwana natomiast oznacza wyzwolenie, stan całkowitego przekroczenia uwarunkowań psychicznych i emocjonalnych. Jung interpretował tę ideę w kontekście integracji psychiki. Proces ten pozwala na przezwyciężenie wewnętrznych konfliktów, asymilację nieświadomych treści oraz osiągnięcie głębszej harmonii wewnętrznej. Dla Junga pełnia psychiczna nie oznaczała unicestwienia ego, lecz jego transformację i podporządkowanie wyższemu porządkowi jaźni, co odpowiadało buddyjskiej ścieżce wyzwolenia od złudzeń i wewnętrznych sprzeczności. Szczególne znaczenie dla Junga miało również porównanie procesu oświecenia do procesu indywiduacji. Oświecenie w buddyzmie oznacza stan wyzwolenia od wszelkich złudzeń, osiągnięcie pełnej świadomości i harmonii umysłu. Proces indywiduacji, który Jung uważał za centralny aspekt rozwoju psychicznego, polega na stopniowej integracji różnych aspektów psychiki, w tym także jej nieświadomych treści, w celu osiągnięcia jedności z jaźnią. Jung zauważał, że zarówno w buddyzmie, jak i w psychologii analitycznej kluczową rolę odgrywa przekroczenie iluzji ego oraz transformacja świadomości. Buddyjska nirwana, rozumiana jako wygaszenie pragnień i wyjście poza dualistyczne postrzeganie rzeczywistości, znajduje swój odpowiednik w jego koncepcji wewnętrznej pełni, która polega na pogodzeniu przeciwieństw i odnalezieniu głębokiego sensu w strukturze własnej psychiki. Nieodłącznym elementem psychologii analitycznej było także zainteresowanie mandalą jako symbolem psychicznej integracji. Mandale w tradycji buddyjskiej stanowią święte diagramy, które odzwierciedlają porządek kosmiczny oraz pomagają w osiągnięciu duchowego oświecenia. W buddyzmie tybetańskim skomplikowane wzory mandali wykorzystywane są jako narzędzia medytacyjne, które prowadzą praktykującego do głębszej kontemplacji i transcendencji ego. Jung dostrzegał w mandalach uniwersalny symbol porządku i harmonii psychiki, który pojawia się spontanicznie w snach i rysunkach pacjentów jako wyraz ich wewnętrznych przemian. W procesie terapii mandale często ukazywały symboliczny obraz integracji psyche, Ich obecność świadczyła o postępującym procesie scalania przeciwieństw i harmonizacji wewnętrznych konfliktów. W ten sposób buddyjskie mandale i ich rola w praktykach duchowych znalazły swoje odbicie w psychoterapeutycznej metodologii Junga, który traktował je jako wyraz procesu samouzdrawiania i dojrzewania psychicznego. Buddyjskie koncepcje miały zatem istotny wpływ na rozwój psychologii analitycznej i przyczyniły się do pogłębienia refleksji nad naturą ludzkiej psychiki. Jung, czerpiąc inspirację z buddyjskich nauk, dostrzegał w nich cenne wskazówki dotyczące wewnętrznej transformacji i samopoznania. Zarówno buddyzm, jak i psychologia analityczna podkreślają znaczenie przekroczenia złudzeń ego, eksploracji nieświadomości oraz dążenia do psychicznej pełni, co wskazuje na głęboką zbieżność tych dwóch systemów myślenia. Koncepcja pustki, shunyata, w buddyzmie i jej analogia do integracji cienia. Buddyzm, zwłaszcza w jego mahajanistycznej formie, kładzie nacisk na koncepcję shunyata, czyli pustki jako kluczowego elementu zrozumienia rzeczywistości i osiągania duchowego przebudzenia. Shunyata nie oznacza nicości czy całkowitego niebytu, lecz brak inherentnej, niezależnej istoty wszystkich zjawisk. Wszystko, co postrzegamy zarówno materialne, jak i mentalne, istnieje jedynie dzięki współzależności i wzajemnym relacjom, a nie jako odrębny, trwały byt. Zgodnie z buddyjskim poglądem, nasze postrzeganie świata jest w znacznej mierze wynikiem umysłowych projekcji i uwarunkowań, co prowadzi do dualistycznego postrzegania ja i nie ja. Ten iluzoryczny dualizm, ugruntowany w ignorancji, avidya, staje się przyczyną cierpienia, dukkha. Praktyka medytacyjna i refleksja nad pustką umożliwiają rozpoznanie, że zarówno ego, jak i rzeczywistość zewnętrzna nie mają trwałej, autonomicznej esencji, są jedynie chwilowymi zjawiskami w sieci współzależnych uwarunkowań, pratitya samutpada.